Dobry wieczór, kochani. Nie chcę krzyczeć do telefonu, postaram się mówić jak najgłośniej. Nie wiem, co się dzieje, że od dwóch dni podobno słychać mnie słabiej. Dostaję takie komentarze. Proszę Was, żebyście dzisiaj mi napisali, jak mnie było słychać. No podgłosiłam telefon tyle, ile mogłam. Zobaczymy. Proszę Was, żebyście mi o tym napisali. I będę się starała też mówić głośniej. Dopiero przyjechałam z pracy i robota robotą, ale relaks relaksem. Także urządzimy sobie dzisiaj wieczorek z owocową eksplozją. Ja wiem, że przeraża Was tyle zdrapek, ale nie bójcie się, wszystkie są naddrapane. Zostawiłam w każdej tylko po pięć symboli, także to poleci nam jak z płatka. Jest trzydzieści pięć złotych, siedem zdrapek wybrałam i zobaczymy, co mi tutaj dzisiaj owocowa na wieczór da. Czy będę miała wspaniały wieczór, czy, czy może nie. <laughs> Żartuję. Nawet jak przegram, to też będę miała dobry wieczór. Dobra, kochani, zaczynamy. Mm. Pierwsza będzie siedemnastka. Będziecie widzieć, jakie numery wybierałam. Przepraszam Was za cień. Powiększę troszeczkę na tyle, żeby można było dobrze widzieć, widzieć symbole. Jestem zmęczona, a teraz trochę relaksu. Tak jak widzicie, zostawiłam po pięć symboli. No to zaczynamy tą siedemnastkę. Koniec gadania. I mam karambo. Mam nadzieję, że ostrość będzie w porządku i głos też, bo to jest ważne. No nie wiem, co to się podziało. Jest karambo w ósemeczce. Tak, i jeszcze tutaj mam. No niedużo. Na razie tak wygląda ta zdrapka. Zobaczymy sobie kolejny symbol. Wisienki. Piszcie, jak tam dzisiaj Wam sobota minęła. Mnie nie było cały dzień, ale już jestem i nadrabiam. Wiśni więcej nie mam. Nadrabiam. Teraz ananas. Jest ananasek. Trzymajcie kciuki, żeby jakaś linia się tutaj ułożyła. No. Dobra, więcej ananasów nie ma. Jak sobie nie będzie radziło, to będziemy musieli zmienić telefon i tyle. Banany. No to teraz jeszcze potrzebuję melona tutaj. I pomarańczko też bym potrzebowała i byłoby super. Zobaczymy, co mi dadzą. Dobra. Melony bardzo chętnie.
Sprawdzam. Dobra. Teraz figa. Nie będę patrzeć w telefon, bo zaraz narobię tutaj jakiś bania luków. Także, no mówię pomarańczko, naprawdę. Naprawdę i melon. To by było coś pięknego w tej zdrapce. No zobaczymy. A to już <laughs> koniec. Się rozpędziłam. No zobaczymy. Widzicie, jaka ja jestem zmęczona. O, kontrolne różne. Co ja chciałam tu więcej szukać, jak tylko pięć symboli. A wygląda super, nie? Pomarańczka zblokowała i melon. Niestety. I boróweczki. Dobra, siedemnastka przegrana. Zobaczymy osiemnastkę. Bo wzięłam jedną po drugiej. Tak wygląda. I teraz już nie jeżdżę nią. Odkrywam kolejny symbol. Wisienki. No wiśni to to u mnie jest zawsze na receptę. No i tym razem też. Także niezbyt. Melon jest, tutaj jest melon. Na razie jeszcze nic się nie ułożyło. Zobaczymy, jak to pójdzie. No ja chciałam więcej drapać, widzicie? Tyle co usiadłam. Ja bym jeszcze coś więcej podrapała. Arbuz. No to co to po dwa symbole? Pomarańczko. Jest, a jeszcze tu był arbuz, sorki. I teraz tak, pomarańczko, no to gruszka by się przydała. Mhm. Zobaczymy ostatni symbol, boróweczki. Niestety, jak jedna, tak druga, bo tu jestem zblokowana winogronem i nie ma rady. Ani siedemnastka, ani osiemnastka na razie nic nie dały. Zobaczymy kolejną. Następna jest dwadzieścia sześć. Tak wygląda. Jak na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Teraz mam kiwi. No to ciach. Tu też więcej. I mam jeszcze jedno, co ja gadam, więcej nie ma. Jest. Ociu pięciu muszę wam tak dać, bo to tak nie będzie. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieć. Obrócicie sobie telefon w drugą stronę. Dobra, ananas jest. Chcę, żebyście widzieli też symbole. Żebyście mi dawali znać, czy coś pominęłam. <clears throat> No i postaram się mówić głośniej. No, bo już znowu mówię cicho i zaraz będzie, że mnie nie słychać. Melon, melon, melon. Jeden, drugi, trzeci. Poproszę karambo.
Poproszę karambo. Jeszcze sprawdzam kiwi, bo już widzę, że było. Jedno ominęłam. No, pomarańczko. Pewnie głośno krzyczeliście, że usłyszałam. <laughs> Dobra, pomarańczko jest. I ostatni symbol. Co mi dali? Truskaweczkę. Wszystko będzie zablokowane. I trzecia z rzędu zdrapka. Przegrana. Nie mam borówek. Także ja tu nic nie poradzę. Nie mam borówek. No to trudno. Nie będę nad nią siedziała i płakała. Kolejna zdrapka dwadzieścia siedem. I tak wygląda. Jedziemy. Ananas. No, aż jeden. Się go kurczę oszukałam. A to tylko jeden. Jabłuszko. Cyk. Tu jest jeszcze jedno na dole. Dobra. Teraz mam arbuza. Jest arbuz na samym dole. No i tu też by się karambo przydało. Widzę wisienki niezdrapane już, jedne. Hmm. O, pomarańczko. Mówiłam karambo, to mi dali pomarańczko. No to teraz co? Awokado albo karambo. Karambo by mi dało dwie linie. Zobaczymy, co dali. <laughs> Winogronko. Nic nie dali. Nic nie dali. Nic nie dali. Dobra, koniec. Nie ma linii. Zblokowali mnie z każdej strony. Kolejny pustak. Dobra, zobaczymy teraz, co ja tutaj będę miała. trzydzieści jeden. I tak wygląda. Wisienek bym tu potrzebowała. No. W pierwszej kolejności. Ale wyżej też się coś układa. Dobra, banany mam. Jedziemy. Koniec, tyle. Figa. Bardzo ładnie. To teraz jeszcze winogronko. Jest figa. Jabłuszko dali. No i cały czas <gasps> już bym po truskawce pojechała. <laughs> Normalne. Tu jeszcze jest jabłuszko.
Arbuz, arbuz, arbuz też. Truskaweczkę, no, no właśnie się na truskaweczkę zamierzyłam. Jest. Tyle. I ostatni, co dadzą? <laughs> Kokosa. Nie będzie nic, bo cytryny blokują. I do widzenia, zdrapka pusta. Mhm. Gdzie ja te zdrapki kupowałam? Same pustaki. Dobra, zostały dwie. Zostały dwie. Jak szybko pójdzie, to sobie zaraz jeszcze coś dodrapiemy, bo to tak nie będzie. Yy, trzydzieści siedem teraz. Tak wygląda. A właśnie, a właśnie. trzydzieści siedem już się ułożyły dwie linie. To Wam miałam powiedzieć, tylko nie pamiętałam w której. Tu już mam dwie linie. Może będzie zwrot, może coś innego, zobaczymy. Ale drapię dalej, bo ładnie wygląda ta trzydzieści siedem. Arbuz. Już się nadrapałam. Jeden. Ananas. No same takie. O, teraz jakby jeszcze cytrynę dali, to by była jeszcze jedna linia tutaj. No zobaczymy. Na razie mam pomarańczko. No to tak. Tutaj mam. Tutaj mam. Mam nadzieję, że telefon wyrabia, bo ja patrzę na zdrapkę. Nie będę patrzeć w ekran, bo później właśnie yy, cuda się dzieją. No i zobaczymy, co ja tu mam. Jest cytrynka. Dobrze. Poprosiłam i dostałam. Mam trzecią linię. To teraz jeszcze niech mi dadzą winogronko albo figę. To by była jeszcze jedna linia. No zobaczymy. Bardzo ładnie, chociaż jedna zdrapka się tutaj popisała. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam. Tak. I ostatni jest kokos. A patrzyłam właśnie w tym momencie na kokosa, czy czasem nie pominęłam, bo był tylko jeden. Dobra, tyle. Ale okej. Odkrywamy. Dwójeczka, pięć złotych. Trójeczka, pięć złotych. I dziewiątka, kolejne pięć złotych. No to piętnaście złotych jest w numerze trzydziestym siódmym. Kontrolna na piętnaście W. To chociaż piętnaście złotych. Dużo nie wydałam. siedem zdrapek, trzydzieści pięć złotych. No to też już piętnaście jest. Dobra. I zobaczymy, co tutaj będzie. To jest ostatnia z paczki. pięćdziesiątkę wzięłam. No i będziemy widzieć, co tu się wydarzy. Wisienki są.
Tylko dwie. Dalej mam winogronko. Czy będzie jakaś linia, czy też będzie pustak? Tak jak tamte, zobaczymy. Jest winogronko. Ok. Teraz co ja tu mam? Boróweczki. Boróweczki. Są. Tyle. Na razie nic. Na razie nic, ale są jeszcze dwa symbole. Brzoskwinka, a tak patrzyłam właśnie w pierwszej linii na brzoskwinkę. No i co? I figa, to by było, to by było kilka linii. No zobaczymy, co oni mi tu dadzą. Jeszcze jedna brzoskwinka. Melon też tu blokuje. Cytrynkę dali. Cytrynkę dali i w tym momencie koniec. Nie ma ani jednej linii. Jest wszystko poblokowane. No to tylko piętnaście złotych na te trzydzieści pięć. Dwie dyszki w plecy, ale nic nie szkodzi. Jest ta piętnastka i co robimy? Co robimy? Drapiemy coś dalej. Czekajcie, coś wybiorę. Co byśmy tu mogli podrapać? Może weźmiemy sobie... Ja Was przepraszam, ale to sobie zrobimy nadprogramowo. To sobie doliczymy jeszcze tą dyszkę. Boże, ale usiadłam, przepraszam. Doliczymy sobie jeszcze tą dyszkę. I dodrapiemy sobie Paradiso. Jest cztery symbole. To będzie czterdzieści pięć. Jeszcze coś za piątkę dorzucę. Przepraszam, dorzucę. Zmęczona jestem. Dobra, motylek. I zrobimy na pięćdziesiąt. Jest motylek. Ja bym jeszcze drapała i drapała, wiecie. Dwa motylki mam. Tak wygląda to naddrapane. A numer zdrapki jest dwadzieścia pięć, czyli ostatnia z paczki. Delfinek. Za chwilę zobaczycie. Będę Wam przesuwać. Ostatniej nie ma. Dobra. Co ja tu mam? Lody. Za mało się nadrapałam, to tak nie będzie. Lody są. Ale na razie linii żadnej nie mam nigdzie. I ostatnie to są płetwy. I też chyba będzie pustak. sto procent. Nie ma nic. Nie ma linii. No to dobra, zobaczymy sobie w tym Paradiso. Kontrolne. Tak jest, ostatnia z paczki pusta. dwadzieścia pięć.
No, no to też pustaczek. Mam tylko piętnaście złotych. I co? Podrapiemy sobie jeszcze. Będzie pięćdziesiąt pięć. Weźmiemy sobie dwa grube portfele. Oj, nie opędzicie się tu ode mnie. <laughs> Jestem zmęczona, ale do drapania to mam zawsze zapał. Dobra, bierzemy się za trzynastkę. Mam trzynaście i dwadzieścia jeden. No to sobie podrapiemy trzynastkę. Czy znajdę może plik znowu? Czy jakieś wygrywające? Będziemy widzieć. dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery i jeden. Moje. dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, blisko, dwanaście, trzydzieści sześć. Czy się portfelik odblokuje? Jedyneczka. I co ja tu mam? dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, chyba już tam przestanę zdrapki kupować. dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden i trzydzieści cztery. No to same oboczki albo nie moje. Kontrolne różne w tym portfeliku. Pusty. To weźmiemy sobie dwadzieścia jeden i zobaczymy, co tutaj sobie wydrapię. Czy też będzie pusty, czy może coś będzie. No to się okaże. dziewięć, jeden, osiemnaście, <clears throat> przepraszam, i trzydzieści siedem. Co tu mam? trzydzieści dwa, już pojechałam tam, gdzie nie trzeba. siedemnaście, czternaście, dwadzieścia siedem i dwójeczka oboczek nie mam. Teraz mam dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, kolejny obok, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć kolejny i siódemka. Kolejny pustak, ale w portfelu akurat to mnie nie dziwi. Tutaj dali kontrolne, bo rzadko tam w nim coś mi się uda. No ostatnio mi się pofarciło, że miałam dwa pliki. Dobra, to do pustaków. I co? Drapiemy jeszcze jedną, ale teraz to się pomęczycie ze mną. Ekstra linię sobie dorzucę. A co mi to szkodzi? Jedyneczka. Dajcie mi łyknąć wody i lecimy. Dobra. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jak nie, to nie wiem, co ja zrobię z tym telefonem. Będę Wam przesuwać. Patrzcie, jaka zmarnowana ta zdrapka. Zaczynamy. Kwiatuszek. I co? Pewnie przybliżę. Trudno, będę przesuwała najwyżej. Szukam kwiatka, tak żeby było lepiej widać, bo to jest jakieś takie obdrapane. Słoneczka są.
Ale kwiatka jak na razie nie ma. Zobaczymy, kto wytrzyma ze mną ten wieczór do końca. Parasol, trzymajcie kciuki, żeby się coś ułożyło. Parasol jest, bo jak na razie mam tylko piętnaście złotych na te wszystkie zdrapki. To nieładnie. Na sam wieczór cytrynka. No to szukamy cytrynki, jest. Tutaj jest druga. Jest jeszcze jedna. I jeszcze dwie. No, chociaż cytryn trochę sobie podrapałam. Kolejny symbol to mamy diamencik. Nie zdążyłam jeszcze na tyle się przyjrzeć tej zdrapce, <clears throat> żeby widzieć, czy był diament. Wygląda na to, że nie było. Wygląda na to, że nie ma diamentu tutaj. No. Dobra, teraz mam klapki. Są klapeczki. Kolejne. Jeszcze jedne. I to tyle. Teraz co ja tu mam? Łódeczkę. Dobrze. Czy tu gdzieś pływa jakaś łódź? Czy co? O, klapki. Elegancko. Jeszcze jedne. Brawo. Parasol. Też je po drodze znalazł. Ale łódki to nie ma. Dobra, dobrze, że od razu znalazłam. Dzwoneczek teraz. <clears throat> Jest. Tak. Boże, już się brałam. Tu są klapki. Chciałam zdrapać klapki. <clears throat> Dobra, do połowy sakiewkę nadrapałam, nic się nie dzieje. Yy, dzwoneczek. Nie ma więcej dzwonków. Ona jest tylko raz drapnięta. To może się nie pomylę. A jak się pomylę, to mi napiszecie. Rolki. Jedne tylko rolki były. Krab. W ogóle brakuje tych symboli tyle. Jest krab. Tu jest jeszcze jeden.
Tu są rolki pominięte, tak zasuwałam. Tu jest krab. I tyle. Dobra. Teraz co? Piłeczka. Jest w dwójce. Jest w dwójce. I jeszcze jest na dole. Dwie piłeczki są. Dobra, teraz mam balony. No balony już widziałam, bo się trochę przyjrzałam. Zdążyłam już widzieć, co jest. I tu jeszcze są balony na dole. Mój piesek zasypia. Klucz. Mhm. Jest kluczyk. Niech będzie jakaś linia. I jeszcze na koniec sakiewka. No to dobrze, że tutaj tą nadrapaną od razu odkryję. Jest sakiewka, jeszcze jedna. No, ta już jest dodrapana. I tu już do dołu nie ma sakiewek. Ok. Teraz mamy lody. Czekajcie, niech ja ją trochę obczepię, bo już mi przysłania dosyć, że jest podrapana. To jeszcze na dokładkę zasłaniam. No i co? Gdzie są? Ani jednych nie ma. Nieładnie. To już któryś, o, balony, bardzo ładnie. Któryś z rzędu symbol, którego nie ma. Teraz okulary. Okulary widziałam. Też mam na nosie, ale dobra. Przemilczmy to. Jedne były tutaj na dole. Nie ma więcej. Teraz biedroneczka. Jest biedroneczka. Jeszcze jedna. I koniec. Dwie biedroneczki tylko. Następny jest słonik, a słonia to ja w ogóle tutaj nie widziałam w tej zdrapce. Tak wam... O nie, jednak jeden był tutaj, się schował z prawej strony. Tak wam powiem, biedronka też tu siedzi. Powiem. Dobra, słonik był jeden, że nie widziałam. Wiatrak. Coś się zaczyna odkrywać. Tak właśnie się zastanawiałam, czy ja miałam piłkę. No, no. Dobra, szukam tego wiatraka.
Szukam wiatraka. Jest jeszcze jeden wiatrak. I tyle. Jeszcze jest parę symboli. No, jest nadzieja na jakąś linię. Zobaczymy kości. Jak się drapie tyle z symbolami, to już później się myli, w której były. Jak się tyle jedną po drugiej drapie, no. Tyle, więcej nie ma. Co mi tu dali? Księżyc, księżyc był. Dobra, jest. I jeszcze tu są dwa. Tu nie ma, tu jest jeszcze dwa. Też. No, najwięcej to chyba tych księżycy było. Podkóweczka na szczęście. <clears throat> A ciekawe gdzie, bo ja nie widziałam w tej zdrapce podkówki. No i nie ma. Czapeczka. To, to, to gdzieś było. Czapka. Jest. Teraz dajcie słoneczko i będzie linia. No zobaczymy. Motylek. Dobra, nie będę. Miałam go właśnie zdrapać, ale sobie myślę, nie będę, bo później coś przeoczę. Tyle motylków. Ostatnie trzy symbole, jak na razie nie ma ani jednej linii. Ptaszek. O nie, to ja tam już po zdrapki nie będę jeździła. Same pustaki tam mają. Ptaszek. Dobra. Moneta. Jest. Tu jest jeszcze jedna. I nadal już nie ma. I ostatni symbol. Tęcza. Dobra, jadę od dołu. Tęcza. Widzicie, nie? No. Tęcza. Wszystko jest poblokowane. Pyk, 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 pyk. Nie ma. Odkrywamy kontrolne. O, proszę bardzo. Kontrolne różne. Dobra, kochani, bo już pół godziny tu was morduję. dziesięć, dwadzieścia. Tu jest dycha trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt i sześćdziesiąt pięć ta wygrana. Na sześćdziesiąt pięć mam tylko piętnaście, pięć dych w plecy. Dziękuję. <laughs> Jutro rano drapiemy znów.
Nie ma się co przejmować. Raz na wozie, raz pod wozem. Mam nadzieję, że Wy dzisiaj coś wygraliście więcej niż ja. Że sobie pokupiliście jakieś fajne zdrapeczki. Ja mam tylko na otarcie łez na dzisiejszy wieczór jedną owocóweczkę i to był numer trzydzieści siedem, która mi oddała, no, dała piętnaście złotych, także pięćdziesiąt złotych na minusie, ale dobra, nic się nie dzieje. Jak ja to zawsze mówię, odpuść, odpuść, a będzie Ci dane. Miłego wieczoru, kochani, i widzimy się jutro rano na kolejnej kawce z jakimś fajnym miksem. Buziaczki, wspaniałego, jeszcze raz się powtórzę, sobotniego wieczoru. Do zobaczenia jutro. Dobrej nocy. Pa!